Witam. Mam nadzieję, że mnie nie wyrzuci, a to jest Path of Exile.
Tak.
E, gdzie mam tu iść? Gdzie ty jesteś?
Yy, tak, tak.
Nie, bo tu mi tu już daleko poszedłeś, gdzie mam tu iść?
No ja wzdłuż drogi idę cały czas, grzyby zbieram.
Ale ja jestem w takich y, jaskini pająków.
Aha, a w której ty jesteś lokacji?
No gdzieś ty ten portal postawił? Ja jestem w y, The Weaver's Chambers.
Aha, a bo ten boss już nie żyje. Co tam był?
To gdzie mam iść?
No. Teraz. No tutaj, ale w ogóle zaliczyło ci tą misję?
Raczej nie, bo skoro mnie nie było.
No to jak my to zrobimy teraz?
No gość zrobił questa, jak mnie nie było, no to to jest do... <laughs> Nie.
No to skąd wiedziałem taki, to nawet nie wygląda jak boss, padł na dwa strzały. Nie no, ale zaraz ten, po prostu jakoś się, jakoś to...
To się najwyżej in... kiedy indziej pójdzie jeszcze raz, no nie?
No ale trzeba go zrobić. Dobra. To chodź do tej lokacji Blackwood.
Jak tam dojść?
No wyjdź z tej jaskini.
Którędy? Ja tu teleportujące się pająki.
Aha, no to już idę do ciebie. Po prostu tak to jest, jak się tak błądzi. Po, po coś tam wszedł.
No serio oni się teleportują. Bo jeszcze... O, żółty jeszcze, super.
Już biegnę.
Nie, to ja sobie poradzę, no nie, tylko że...
No ja tam nie wiem.
No, żółtego i nawet ciekawego żadnego itemu. Dobra, nie, nie.
A po prostu to jest taka hamuwa totalna, że...
Ciekawe, gdzie ja idę. Pewnie, zape zapewne nie w stronę wyjścia.
A, wyż... Dobra, dobra, już tam idę.
W sumie to mógłbym się wrócić do tego teleportu i ty byś mi postawił nowy, w... ja, ja bym się tepnął do miasta. <laughs>
Nie mam, nie stać mnie na nowe teleporty.
Aha, no tak.
No, jestem przy wyjściu.
Dobra. Znowu żółty pająk.
No, no to...
Eee, za to. Dobra, tylko teraz ja cię nie widzę na mapie. Jesteś w gó- u góry czy na dole mapy tej, tutaj?
Ja idę... Dobra, ja cię widzę już.
Tak? Dobrze idę?
Właśnie, nie wiem, tam nie ma odkryte tej mapy, żeś pobłądził totalnie. O, no jest tu jakiś cienias, widzę go.
O, cześć. O, niebieskie pająki.
Chodź, wy, wynosimy się stąd.
Okej. Zaiste interesujące, co tu się teraz wyprawia.
To jest tak zwana demonstracja siły.
Idzie dwóch debili przez pustą mapę i rzuca spele.
Patrz, patrz, ciekawe czy on w ścianę wejdzie ten miecz. Ha. Czekaj, tu go puszczę?
No w teleport go puść. Ojejku. Tak, już trochę się tu namieszało, bo wywali, wywalało mi grę jak tego, ten, tego. osiemnaste poziomy. No nie.
Gra się stegowała po prostu.
No właśnie i, i kilka razy musiałem, zre- i zresetowałem komputer i w miarę teraz hula.
Tak naprawdę kupiłeś nowy w tym czasie.
Kula. Ej, bo żółty y, przedmiot. Zaraz cię zgubię.
To na pewno tu.
Jakaś ja, jaszczurka mnie bije. Gdzie idziemy?
No, musimy znaleźć przejście do innej tej lokacji. O.
O.
To zawsze taka niespodzianka.
To to zieje ogniem. To potwory?
Mhm.
To dawaj w górę tu może.
W górę jest, z góry przyszliśmy. O, chodź, chodź zobaczysz tu fajnego robaka.
Co? Nie fajne. Ja mam fajniejszego.
<laughs> Wiem.
<laughs> Dobra, muszę wbić dwudziesty szósty, bo nie mogę spela z, z, le, polepszyć.
A tu będzie jakaś jaskinia czy coś?
Nie wiem właśnie, tu powinno być przejście gdzieś.
Tak na logikę całkiem w prawo powinno być.
Chyba w lewo.
To gdzie ty chcesz iść?
A ty gdzie chcesz iść?
No chyba tam na ten na lewo, co jest najbardziej na lewo ten pytajnik.
No, no to przejście powinno być na lewo.
No, no to powiedziałem to.
Powiedzieli, że w prawo.
W prawo?
Tak.
Sernik.
To musi być tu. No to, no, to gdzie mamy iść? Przecież nie ma wyjścia.
Czekaj. No na nazwy tej zakichanej nie ma.
Przecież już nie ma żadnych dróg.
Ja tam nie wiem, nie mam odkrytej mapy.
Dobra, tu coś musi być. O, to musi być tu.
Już tak raz mówiłeś.
Ale teraz mówię drugi raz.
Aha, okej. Łapię.
A widzisz, mówiłem, że to tu.
Jest coś?
Nie. <clears throat> Biorę to. Dawaj to, złodzieju.
O!
O, to tu.
O!
No i tu zabijamy pana. Nie, temu pomagamy.
Nie no, zobaczymy, co ma do zaoferowania. Czekaj, bo wziąłem śmiecia, chcąc ci wszystko zabrać. Aż nawet nie wiem, co to było.
To później zaglądniemy do tego bossa. Już się na pewno zrespi.
O!
No oddaj to. W tym momencie.
Jest! Czekaj, e, dwadzieścia sześć do trzydziestu dziewięciu, a teraz będzie... Wow. Dobra, mam teraz większy damage, bo aż sto dwadzieścia jeden, o czterdzieści się zwiększył.
To później się zmierzymy.
<laughs> Przecież to i tak nic mi nie da.
Nie, bo mu się zmniejszył teraz.
Czemu?
No bo jak zauwa- jak zauważyłeś lub też nie, mam teraz trzy miecze, a nie jeden.
Właśnie widzę. A no fakt, a, a wcześniej miałeś jeden?
No wcześniej jednym rzucałem.
I się zmniejszył.
Teraz ka- każdy z tych mieczy ma D P S sto.
Aha, czyli muszę między nimi dryfować i tak. Bo ja mam armoru gównianą ilość. A chociaż mam teraz tego spela i sobie zwiększam osiemdziesiąt armor. To... Opa, jak go śmigło. Wow, gość co pierdnął. A ile masz, masz rezistów teraz na ogień?
No ogień mam siedemdziesiąt pięć.
Kurczę, przydałby się jakieś wzmocnienie czaru mojego, żeby mi z-, z-, zmniejszał przeciwnika rezisty.
No.
To jest straszne to, co się dzieje. O, to jest coś do gadania.
Co to ma być? To już?
A nie, tu stoi. Tu jest boss!
To czego on tak stał? Jak?
A to, bo to nie jest już... Ej, bo to nie jest z tymi bandytami chyba.
Wiem, tu odblokowaliśmy to przejście, co było w pierwszym akcie zablokowane.
W pierwszym akcie. Jak, jak odblokować... Czekaj, gdzie ty, a ty tu jesteś? A czego tu jest wykrzyknik? O, patrz, to jest jakaś wajcha. Ej, odblokowałem coś.
<laughs> To ja już to odblokowałem.
Aha, bo nam się teraz tu rozdzieliło. No dobra. Prisoner's Gate. Gdzie teraz jesteśmy?
Ale po co tam poszedłeś?
A nie powinienem?
Przecież, przecież to jest pierwszy akt.
Co?
To jest lokacja z pierwszego aktu.
Aha. To na stronie nam to teraz przejście. Co? A to przejście do tego bandyty drugiego kiedy odblokujemy?
Do jakiego? Nie no, on tu jest. Musimy go tylko gdzieś tu poszukać.
Aha, a ty poszedłeś w którą stronę go szukać?
W prawo i w dół.
Czyli się wróciłeś? Nie.
No jak idziesz wzdłuż drogi, to w dół.
A, tu. No dobra.
Coś się tak słyszy, ale nie widzę. O, ktoś tu chyta. W- Będę śledzić cię pod... O, tam jesteś. Dobra. Coś po tych trubach nie za dobrze ciebie śledziłem.
No, bo wszędzie są.
<laughs> Yo.
On gdzieś tu musi być.
O, tu jest jakiś żółty. Chodź mi pomóż.
Żółte są łatwe.
Fajna to moja tarcza.
W ogóle takie cieniasy to nie powinny nawet mieć żółtego koloru.
To pożycz ten mieczyk.
Yy, nie, nie.
On na pewno tu jest?
Jest.
Nam pokazuje na tego drugiego, a my już do trzeciego idziemy, tak?
Nie, ten jest tutaj na pewno.
Znaczy nie, bo, bo nam tutaj mapka nie pokazuje z tymi bandytami. No, a nie, pokazuje. Aha, bo dwa miejsca pokazuje, dobra. Mniejsza o to. Panie, muszę cię okradać, bo ty tu zostawiasz drogocenne itemy za sobą.
A, no to jak zostałem, to znaczy, że syf.
No, zwój identyfikacji.
No to mówię, że syf.
Hmm, jakiś syf lotnął się z niego.
No, jak mu nie wstyd w ogóle takie coś.
Dokładnie. No, no to kończymy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia w kolejnym.